Osaczenie. A więc garścią piasku można otrzeć łzy gorzkie. Cyprian Kamil Norwid. O, jak dobrze byłoby zapomnieć, nie doznawać powrotów chłodnych podmuchów serca, które zwiastują. Myślałem, że o wszystkim tak można odpamiętać przykre, żeby były wymazane, zawieruszone, wyrzucone, odpuszczone, zatarte, przekreślone, umarłe, nieprzywoływane, zapomniane, darowane, porzucone, rozgrzeszone, wyparte, zapodziane. A tu nie. Nagle przychodzą i skaczą do gardła. Suki lodu.